Świetna teraz piłka i okazja dla drużyny z Bielska Białej. Chmiel! Gol! Gol 1-0! Prowadzi Podbeskidzie Bielsko-Biała. Piękna akcja Podbeskidzia zakończona strzałem Damiana Chmiela. 25. minuta meczu. Podbeskidzie, Lech Poznań 1-0. Pucharowy sen drużyny z Bielska Białej trwa w dalszym ciągu, ale zaczęło się wszystko od pięknego podania Macieja Rogalskiego na lewą stronę. Dokładne dogranie, no i zobaczmy techniczny strzał Damiana Chmiela, przy którym Krzysztof Kotorowski nie miał nic do powiedzenia. Zobaczmy, idealne dogranie piłki. No myślę, że błąd jednak mimo wszystko drobny popełnił przy tej akcji Krzysztof. Zagranie do Malinowskiego. Malinowski już jest blisko pola karnego. Gol! 2-0! Prowadzi Podbeskidzie. Ależ wejście Piotra Malinowskiego. Coś nieprawdopodobnego. 58. minuta. Podbeskidzie prowadzi z Lechem Poznań 2-0. Ależ zabójczy kontratak drużyny Podbeskidzia. Piękna akcja i prawdziwe wejście Smoka. Przepraszam, Malinowskiego na boisko. Fantastyczna akcja gospodarzy. No i nieprawdopodobna radość. Zobaczmy, proszę Państwa, jaka szybkość Piotra Malinowskiego, jaka precyzja, jaki spokój zarazem w polu karnym. Podbeskidzie Lech 2-0. Czy sensacja na ulicy Rychlińskiego, na stadionie przy ulicy Rychlińskiego w Bielsku Białej stanie się faktem? Na razie wszystko wskazuje na to, że tak. Dobra szybkość, Stilic, szansa dla Lecha, Stilic, jest gol kontaktowy, proszę Państwa. 73. minuta, w dobrym tempie wyprowadzona akcja Lecha i Lech przegrywa już tylko 1-2 i potrzebuje jednego gola, by awansować do finału Pucharu Polski. Znakomicie wyprowadzili ten kontratak, świetne podanie Kriwca do Sztylicza, no a ten takich okazji nie zwykł marnować, choć w pierwszym meczu na Bułgarskiej miał taką szansę Semir Stilic i wtedy Piotr Malinowski. Pozostali gracze gospodarzy cofnięci we własne pole karne. Wilk, ależ kapitalnie broni teraz Richard Zajac. Jeszcze nie koniec tej akcji. Uwaga i gol! Artjoms Rudnevs, proszę Państwa, w 75. minucie doprowadza do wyrównania. No i w tym momencie w finale Pucharu Polski jest Lech Poznań. 2 minuty wystarczyły Lechitom, by wyrównać wynik tego meczu.
Zobaczmy dośrodkowanie Sztylicza, no i Rudnevs znalazł gdzieś tam miejsce, by celnie uderzyć. 2-2. A więc tak jak w meczu z Wisłą Kraków, kiedy to Podbeskidzie goniło rezultat. Dziś na odwrót. No, jeszcze Jacek Kiełb, Jacek Kiełb, dośrodkowanie, ale piękny gol Artiomsa Rudnevsa na zakończenie tego spotkania. Piękna akcja Lecha, znakomite dośrodkowanie Kiełba. No i w doliczonym czasie gry tym razem Lech Poznań strzela zwycięskiego gola. Są piłkarze, którzy robią różnicę. Takim piłkarzem jest bez wątpienia łotewski napastnik Lecha. Gwiazda polskiej ligi. Myślę, że piłkarz, który już niedługo wyląduje w bardzo dobrym europejskim.